Gdy do stołu ojciec siadał, synek mu pytanie zadał, które dawno go nurtuje i ostatnio humor psuje. Pyta ojca więc, Henryka: Tatko, co to polityka? Ojciec dziwną minę robi, wzrok opuścił do podłogi, powstrzymując lekko śmianie, zaczął swoje wyjaśnianie. Wiedzy chętnie twej dogodzę, zatem w każdy dzień do pracy chodzę i pieniądze z niej przynoszę, byś mógł nowe mieć kalosze. Tu jest sprawa oczywista. Tatuś jest kapitalista. Mama kasą tą zarządza, bo ma pociąg do pieniądza. W portfel mój ma stały wgląd, czyli mama jest jak rząd. Dalej dziadek, prosta sprawa, tylko dba o swoje prawa. Dziadzio nie jest niczym nowym, tylko związkiem zawodowym. Zaś Małgosia, opiekunka, co z braciszkiem twoim chrumka, w politykę też się wlicza, bo to klasa robotnicza. Ty zaś, synu, z twoim bratem jesteś dla nas całym światem. Dbamy o was wciąż z miłością, jesteś z bratem więc ludnością. Zaś braciszek twój, wspaniały, który jest tak słodko mały, choć niewinna jego bystrość, to radosna nasza przyszłość. Tak ten temat się maluje, który ciebie intryguje. Dobra, dosyć tej politologii, idź już spać, mój synu drogi. Syn do łóżka więc poczłapał i po chwili smacznie chrapał. Długo snem się nie utrudził, bo płacz brata go obudził. Kupka w pampers zawitała i dziecięciu spać nie dała. Brat, choć mimo późnej nocy, ruszył szukać w dom pomocy. Mama twardym snem zasnęła i czynności nie powzięła. Tata też nie leniuchował, z opiekunką baraszkował. Pieścił, głaskał, ściskał zadek, a podglądał wszystko dziadek. Wszyscy mieli ważne sprawy, a tam beczy brzdąc herlawy. Nikt pomocy nie udzielił. Sam pieluszkę więc brat zmienił. Napudrował, dał kołderkę, po czym udał się na drzemkę. Rankiem synek przy śniadaniu temat ujął w jednym zdaniu. Przez to, że dziś kiepsko spałem, politykę zrozumiałem. Dalej sprawnie syn wylicza. Jest więc klasa robotnicza, potem jest kapitalista, który z klasy tej korzysta. Kręci, nęci, coś tam knuje, sprawnie ją wykorzystuje. Czerpie korzyść jednym słowem, płacąc mało, mimochodem. A gdzie związki zawodowe dbać o prawa wciąż gotowe? Choć uprawnień tyle mają, to się tylko przyglądają. Ludność jest ignorowana i do kąta wciąż spychana. Nikt już w tym się nie połapie. Rząd w najlepsze sobie chrapie. Los przyszłości niezbyt świeży, w ciepłej kupie sobie leży. To jest właśnie polityka, która wszystkich nas dotyka.